Dzień dobry, gdzie na niedzielny obiad? Kolejna część. Tak się złożyło, że ostatnio byliśmy w Bucket Story, w burgerowni i mieliśmy sobie zrobić przerwę z burgerami i innymi daniami tak zwanymi typu fast food. Ale życie, jak wiecie, nie znosi próżni i otworzyła się w międzyczasie burgerownia KrowaMać Burgers. I postanowiliśmy zrobić szybki wyłom i nagrać Wam recenzję tej nowej restauracji w Dąbrowie Górniczej. Czy będzie dobrze, czy będzie smacznie, czy są tylko burgery? Zaraz się przekonacie. Do zobaczenia w środku. Cześć. Wchodzimy do środka. Jeszcze tutaj nie byłem. Adrian, ty byłeś?
Nie, nie.
Nie byłeś. Wchodzimy. Słuchajcie, tu jest ten jakiś kontrowersyjny obraz, który wywołał tyle w internecie opinii, ale my jakby się tym w ogóle nie zajmujemy. My oceniamy jedzenie, a nie to, co wisi. Słuchajcie, na ścianach. Wystrój bardzo fajny, nowoczesny. Restauracja jest widać po całkowitym remoncie, tak więc wygląda to na razie bardzo fajnie. Zapytamy się. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę Panią, gdzie możemy sobie usiąść? Dzień dobry. Gdzie można usiąść? Dzień dobry.
Proszę bardzo, zapraszamy gdzie pan chce.
Gdziekolwiek.
Tak.
Fajnie. Dzięki.
I zamówienia składamy przy barze.
Przy barze.
Tak.
Zamawia się przy barze, ale opowiemy Wam o menu. I mamy tutaj do wyboru głównie burgery. I one są w różnych cenach. Mamy tak 31 zł taki klasyczny, 160 gram to jest gramatura samego mięsa lub 230. No i 230 no to już jest konkrecik. Spróbujemy jakiegoś, słuchajcie, takiego burgera KrowaMać, czyli to będzie na pewno jakiś ich firmowy, 36 zł. Oprócz burgerów są frytki, czyli tak tutaj typowo fast foodowo, ale są jakieś boksy. Jest Street Beef Box łagodny, 35 zł. I sobie tego boksa dzisiaj zamówimy, bo burger pewnie każdy wie, jak wygląda. A jeżeli chodzi o takie coś innego, to spróbujemy, słuchajcie, to też zrobić. Ja sobie zamówię tradycyjnie, jak zawsze, kawkę. Kawa 9 zł, pewnie jakaś herbata też będzie. 9 zł herbata, czyli no cenowo myślę, że jest tutaj ok, nie? To jest raczej, jak ja to mówię, tak jak normalnie, tak jak wszędzie.
Normalnie, normalnie.
Ceny mamy usystematyzowane. Zobaczymy, jak będzie wyglądał już ten burger. Idziemy, słuchajcie, do baru i zamawiamy. Dzień dobry.
Co będzie dla pana?
Chcieliśmy zamówić, a więc tak, zamawiamy. Ty chciałeś jakiego box burgera?
Ten pierwszy z góry.
Pierwszy, czyli Street Beef Box łagodny, czy z mieszanym?
Łagodny, łagodny.
Łagodny. Dla mnie jakiś burger, ale no nie wiem, jaki by pani poleciła.
Ja bym poleciła może ser bekon.
Mhm.
Janosik jest bardzo dobry.
Okej.
Generalnie zależy, jakiego smaku pan oczekuje.
Cebulową. No, właśnie.
Czy coś na przykład troszeczkę ostrego,
Ostrego.
No może być coś pikantnego, tylko żeby nie był za ostry.
tak troszkę ostry, no to my polecamy na przykład krowa i grucha.
Mhm.
Bo to chutney z gruszki to jest właśnie troszkę taki ostrawy sos, więc to fajnie idzie.
Mhm. Ale on bardzo się różni od takiego zwykłego w smaku. Jest bardzo przełamany ten smak, pewnie tak, nie?
Nie, a mi się wydaje, że on jest ostry i nawet troszeczkę słodki,
Tak.
Dobra.
bo jest tam ta grucha.
To mnie pani przekonała. To bierzemy. Kawę.
To ta grucha.
Tak.
A duża czy mała?
Mała. Do tego kawkę czarną. A do picia herbatę jakąś zimową macie, czy raczej zwykłą? Herbatka taka zimowa.
Zwykłą, albo na przykład mamy lemoniady.
A lemoniadę.
Herbatki mamy też owocowe, tutaj są do wyboru.
O, to taką herbatkę owocową. Czy coś do picia?
Może być herbatka owocowa.
Herbata owocowa. Dobra, i co? Mamy zamówione i czekamy. Długo się czeka?
Nie, 10-15 minut.
A, czyli szybko.
To wszystko na miejscu?
Tak, a płaci się teraz.
Tak.
No i dobrze. No to słuchajcie.
Proszę bardzo, numerek.
O, mamy numerek 5. Zapłacimy, ale nie będziemy was trzymać. Rozliczymy się i pokażemy wam, ile zapłaciliśmy przy stoliku. Wracamy. Panie miały rację, że czekaliśmy około 10 minut, prawda? Szybko, szybko wyszło zamówienie.
No, myślę, że nie więcej.
Słuchajcie, to jest burger, który nazywa się Krowa i Grucha. Mały, dodam, ale on nie jest taki mały, on jest naprawdę, słuchajcie, bardzo duży. Ja go przekroję tradycyjnie, żebyście mogli zobaczyć, jak on wygląda. Jest tutaj sałata, jest tutaj jakaś bułeczka. Tej sałaty jest dużo. Zaraz zobaczymy, słuchajcie, jak to... Muszę się do tego dobrać jakoś. Bardzo smaczny. Zamawianie przy barze ma do siebie to, że panie nam od razu doradziły, prawda, którego wziąć. Powiedziałem, że szukam burgera o nie takim niecodziennym smaku i faktycznie ten jest tak. Jest tutaj jakiś, jest gruszka, czuć jakiś taki inny rodzaj sera. To jest taki dosyć specyficzny ten burger, ale smaczny. A Adrian, jak twoje danie? Może spróbuję, co?
Jeszcze nie spróbowałem, to spróbuj.
Wezmę twój widelec. Słuchajcie, to jest jakiś taki, to się nazywa beef box łagodny. Czyli mamy tutaj frytki i wołowina polana jakimś sosikiem. No zobaczymy, co to jest. Wezmę tą wołowinę. Ok.
Sos czosnkowy. Mięso, ja myślę, że to będzie chyba to mięso burgerowe. Smaczne. Coś innego na pewno, jeżeli ktoś na przykład nie za bardzo lubi burgery. I to będzie na pewno bardzo pożywne, bo tych frytek tutaj, słuchajcie, naprawdę jest bardzo dużo. Smaczne. No zobaczymy, czy Tobie będzie smakowało. Tak więc słuchajcie, myjemy i za chwilkę zrobimy sobie podsumowanie, ale na razie jest wszystko bardzo fajne, bardzo miła obsługa, bardzo sympatyczne panie, miłe, uśmiechnięte i pomocne, tak więc to jest na bardzo duży plus. No i słuchajcie, jesteśmy już po posiłku. Mamy paragon, bo to zapłaciliśmy od razu, ale teraz zawsze, żeby tradycji stało się zadość, go pokażemy. Zapłaciliśmy 88 zł, czyli chyba najmniej ze wszystkich naszych podróży kulinarnych dąbrowskich na tą chwilę. Ten beef box Adriana kosztował 35 zł i to był taki duża, bardzo duża porcja frytek z sosem i raczej tam było chyba takie mięsko burgerowe pokrojone na kawałki. Było to smaczne, ale bardzo przepyszne, Adrian mówi, ale bardzo sycące.
Przepyszne.
Natomiast ten mój burger 35 zł również też. I to, słuchajcie, jest krowa i grucha. I na początku, kiedy go rozkroiłem, wypadło mi mnóstwo sałaty, to pomyślałem, że tej sałaty jest za dużo. Ale generalnie później, kiedy zacząłem sobie tą sałatę nakładać, to naprawdę wyszło to bardzo smacznie. Burger taki, który jest, są przełamanie smaków, bo czasami jak traficie na tą gruszkę, jest coś słodkiego, za chwilę znalazłem tam papryczkę jalapeno, czyli za chwilkę spróbujecie tą pikantną papryczkę i też to tak wyostrza smak. Tak więc jeżeli chodzi o nasze wrażenia, one są jak najbardziej pozytywne, ale z tym się za chwilkę podzielimy z Wami na zewnątrz. I przyszedł czas na podsumowanie burgerowni, nowej burgerowni w Dąbrowie Górniczej o sympatycznej nazwie KrowaMać. Jaka to była wizyta? Była w porządku. Bardzo smaczne burgery, tak jak wspomnieliśmy. Koleżanki, które nam tutaj to poleciły, które serdecznie pozdrawiamy, Kinga i Weronika, nasze stałe widzki, właśnie mówiły, musicie tutaj koniecznie przyjść. Tak więc jedynie czego nam brakuje, to faktycznie brakuje tylko, słuchajcie, takiej dobrej zimowej herbatki, bo na to na pewno za chwilkę będą klienci pytali, ale myślę, że szefostwo na pewno za chwilę wprowadzi taką herbatkę do menu. Tak więc słuchajcie, nowa burgerownia na kulinarnej mapie Dąbrowy Górniczej. Mam nadzieję, że my przez jakiś czas nie będziemy musieli albo nie będziemy odwiedzali burgerowni dąbrowskich, tylko spróbujemy znaleźć coś innego i oczywiście, tak jak zawsze prosimy, w komentarzu napiszcie, gdzie możemy iść, bo wasza polecajka, jeżeli chodzi o burgerownię KrowaMać, jak najbardziej ok. Tak więc do zobaczenia w następnym vlogu. Do widzenia, cześć.